Dzień dobry, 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 dobry. Dzisiaj zaczynamy szósty odcineczek z serii Farming Simulator szesnaście. I dzisiaj jedziemy po nowy nabytek. Więc tak, yy, ja już sprzedałem buraki, sprzedałem ziemniaki, sprzedałem do końca rzepak. No i wszystko mamy w sumie to posprzedawane, nie? No teraz jedziemy na skup. Będziemy kupywać nowy nabytek, czyli ten rozsiewacz nasz.
Hubert, głowa do mycia.
Dobra, zaraz. Więc tak jedziemy. W sumie to tak, jak słyszycie, to zaraz będę musiał za niedługo iść głowę umyć. Ale to już jak nagram odcinek, to dzisiaj będzie ten odcineczek taki trochę z przerwą, bo ja kupię od razu sobie rozsiewacz i pewnie zrobię cięcie i jak już będę po umyciu głowy, to wam pokażę, dobra? Bo tak będzie chyba najlepiej, nie? Więc teraz tak kupujemy to, to co mieliśmy w planach. Dobra. Kup. Dzięki. Jeszcze teraz musimy podtankować trochę. Nie, nie, nie. Kurde. No cztery złote mi zjadło, no. Taka by była ładna, piękna suma, no. Aż te, te cztery złote musiało zjeść, no. Dobra, jedziemy. Ale pewnie jeszcze nie będę robił cięcia. No kur... Jak to się tnie ta gra, nie? Sami widzi, tak to się zacina. No to więc jedziemy, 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 o. No. Na pełnych obrotach. Dobra, to ja już wam szczerze zrobię przerwę, jak już będę na sobie na gospie, nie? Więc zaraz się widzimy. No i dobra, jesteśmy po przerwie już. Już łeb umyty. Mamy.
Uszy sobie wyczyść.
Okej.
Nie nagrywaj mi tym telefonu. Kurwa, w ogóle się nie ładuje ten telefon.
Ja go tam dobrze podłączyłem.
Dobra, mamy. Jeszcze teraz tu rozwój. A, bo my jeszcze musimy oranie zrobić. No tak. To dzisiaj będzie oranie. No i kupno tego, nie? No a to my to odstawimy tu. I bierzemy się za oranie, no. Jest tam przeciągania. Bierzemy się. W końcu będziemy mieli nawozy, lepszy plon. I z lepszego plonu będzie więcej kasy. Dobra. No to co? No i dobra, no i to tyle, no. On tu robi. Ja wam pokażę, jak on trochę już tam zrobi, nie? O, tu. Dobra, jeszcze nie chwila o położę. Z dwa objazdy o nich zrobił. No, jak widzi, to fajnie leci tu robota. O. Ja już wam pokażę, jak będzie więcej tego on zrobi.
Mówiłam ci, żebyś mi nie nagrywał.
Dobra, tam. No i jak widać, o, już mamy skończone praktycznie.
Nie nagrywaj mi, powiedziałem.
Dobra, zaraz skończę. O, my tu już kończymy i zaraz będziemy przechodzić na następne pole, lecz będziemy kończyć już pomału ten odcineczek. Tu jeszcze z dwa objazdy? Nie, zrobimy to sobie na objazd. Sami sobie to zrobimy. Bez pomocy pracownika. Sami sobie to zrobimy. Pracownik będzie nam pieprzył roboty tylko tak. I marnował kasę. No tak to, o, to sami zro-, samo. Sami to zrobiliśmy, no i dobra. Przechodzimy na następne pole. Na szybkiego. No i co? W następnym odcinku to będzie rozsiewanie nawozów. O, no i tu. Ale to zarąbiście wygląda, nie? No. Sobie tak teraz zawraca. No, posprzedawane wszystko, kupiony rozsiewacz. No i co teraz? Pewnie kupimy zaraz ciągnik, ale to jeszcze trzeba na nawóz kupić. Dopiero ciągnik. To za dwa albo za trzy odcinki będzie ciągnik nowy.
Albo zależy, kiedy będzie misja. Bo to świadczy od misji. Więc dobra, my już kończymy ten odcinek. Przeważnie to dzisiaj się zajęliśmy oraniem. Jak widać. No i co? Tym akcentem kończymy to. Do następnych odcinków. Więc na razie. Będą też i inne prace polowe.